Więc na jak? Czekaj, to na pewno? Tak. Walimy, a co tam? piętnaście sztuk. Jeszcze łyczek coli i jedziemy. Na szczęście. A to jasne. Pierwszy. Fajne. Ło, złoto! dwadzieścia dziewięć M. Astralne. Fajnie, fajnie, fajnie. Podoba mi się to. A, a ty na co dzień pracujesz w jakiejś stałej pracy, czy tak o? Jestem bezrobotnym zegarmistrzem. E, no z tego fajnie oddało. Na wybrany, aby zresetować docelowe miejsce. To fajne, fajne. Dobra. Złoto sobie zjemy. Mamy dwadzieścia dziewięć M. Fajnie. Ło! Będę miał tą. Będę miał... Szybko. Halloweenowy blankiet na heroiczny strój. Fajnie. I znowu pyłek mamy. Pyłek. Jeden kufer i K C S. Pyk. Wyzwanie. Fajnie. Będziemy walić wyzwanie. Też fajnie. Tutaj na live'ie. Eee, I ten blankiecik znowu nam się pojawia. Ła! No i tak może być. Podoba mi się to bogo. Eee, o, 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 o. Siema, jak tam w Marko? Dobrze. Elegancko. I kolejne wyzwanie mamy. Mamy kolejne wyzwanie. Zobaczymy, co z tego poleci. Będzie lega z wyzwań. Wszystkie dzisiaj zużyję. Eee, dobra, jedenaście sztuk jeszcze. Dwa razy Bogo P O. Będę miał trzydzieści Bóg P O. Fajnie, do expa. Pełne leczenie pozostało. Tutaj tak średnio bym powiedział. E, złoto znowu, to też na pewno się przyda. E, znowu blankiecik, znowu blankiecik mamy. Fajnie, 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 podoba mi się. E, dziewięć. Uuu, znowu złoto, jedenaście. Czy to sto jest? E, utrwalenie chowańca. Uuu, ajajaj.
Do wbijania topki jak najbardziej będzie jeżdżone. Szkoda, że tylko pięć sztuk. Szybciej to klikaj. Po co? Ja się tym cieszę, a nie tam, żeby to ten... Dobra, fajnie. Chwila, ja sobie zmniejszę je, żeby jak, jak, jak już nie będzie miejsca, to żeby było, żeby było widać. A, dobra, jedziemy dalej. O! Zwrócił się jeden. Jeden się zwrócił, to mamy szesnaście. Fajnie, fajnie. Znowu P O? Chore. Fajnie, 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 fajnie. Przyda się, przyda się na pewno. Ja z... Uuu. Oddaję. O! I tego potrzebowałem. Będziemy lotać kamyk spada. Znowu wyzwanie. Sporo, już mam ich pięć. Fajnie, fajnie, fajnie. To w sumie, to w sumie nam zwróci pożyczkę od razu, którą wziąłem na trzysta S L. <laughs> Ale zjemy sobie to też. Ale dym. Fajnie. I znowu było, było na X. Pożyczka sama się zwróciła. Właśnie, no. Fajnie, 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 fajnie. Jazda dalej. Co ja mam kurwa z tymi włosami? Sześć kuferków. Wow, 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 wow. Ajajaj. Ale siada panowie, nie? Panowie i panie, może. Fajnie, fajnie, fajnie. Dawaj, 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 dawaj. Elegancko, elegancko, elegancko. Uuu. To mi się podoba. No to elegancko. A to co to jest? Utrwalenie stroju. Możesz go użyć. Dobra, będziemy sobie to ogarniać potem. Znowu P O. A to co to jest? Czaszkowe podgląd? Ty, tutaj może, może maskotka wylecieć. O. K C S na Mushitę na trzy sześć. Jak ja o tym marzyłem. Piękna jest ta loteria, piękna. E, kuferek kuponów, okej, to tam syfik. Ale run spada. Hmm, fajnie, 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 jazda. I ostatni. Ajajaj, e, miejsca na to nie będę miał. Halo.
dwa tysiące czterysta S E U. szesnaście otworzonych kuferków i powiem, że jest klasa. A, czapta znowu. Kupimy jeszcze tam jakieś, o tutaj delikatne może. O, taki sobie kupimy. Siemano, siemano mordo. Taki sobie kupimy, sobie otworzymy. Co tu? Poważnie? <laughs> E, dobra. Jednak gdzieś mnie to nie kręci. Kupimy sobie jeszcze jeden. E, co tutaj będziemy mieli? Oh, stop place. To był błąd. Ale dobra, ja oceniam git, a teraz przechodzimy tak. Na mapę, na pewno. Trzeba to pootwierać. Zróbmy jeszcze opening maskotek. Użyj Hero Mask.